Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Tym razem speed test porównanie Neffos X dziewięć kontra Sony Xperia X Z dwa Premium. Na pokładzie X Z dwa Premium Snapdragon osiemset czterdzieści pięć, sześć giga ramu, w Neffosie MediaTek sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt gigabajtów ramu trzy, czyli no wiadomo, kto tu może przegrać, to chyba jest prawie że pewne. Ale zobaczmy, jakie będą różnice w działaniu tych dwóch smartfonów, czyli Snapdragon kontra MediaTek dziewięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Dobra, oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci Wi-Fi. Lecimy. Najpierw sprawdzimy, jak szybko otwierają się aplikacje, później to samo zrobimy z grami. Przy okazji jeszcze sprawdzimy zarządzanie ramem i pozostawanie tych rzeczy w ramie, więc startujemy. Allegro, Sony, MediaTek. Hmm. No dość długo. AliExpress, o dobra, no będzie restart, nie ten, nie pykło, więc jeszcze raz AliExpress. Może tak, nawet nie będę mówił, kto wygra, bo widać, chodzi o same różnice. Ceneo, to już odpalone, MediaTek dopiero teraz. Następnie galerie, zdjęcia, jesteśmy, tu czekamy. Idziemy dalej, H B O Go, Xperia, Neffos w tyle, Ipla. Nie będziemy powtarzać. Jak dojadę kropka p l. Trochę czekaliśmy na Neffosa. Mapy. Długo. Długo Neffosik. Player kropka p l. Również długo. Gdzie może nawet bardzo. Czasami szkoda życia, aby czekać tyle. O L X. Pyszne kropka p l. Xperia. Dobra, i Neffos. Pizza Portal. Raz, dwa. Sklepy. Raz. No tutaj już Neffos w miarę coś ogarnął. Spotify. Też długo czekamy w Neffosie. TapTalk. Bardzo długo. TripAdvisor.
Odpalone. Tu. Dobra. Nieważne. Mówiąc krótko. Twitter. Dobra. To jeszcze akceptowalna długość w Neffosie. Uber. Tu już zamawiamy. W Neffosie czekamy. Dopiero teraz. Wykop. Trach. No, jest ok w Neffosie w miarę. I YouTube. To już możemy oglądać tu dopiero teraz. No, różnice są. Czasami trochę za długo w Neffosie to trwa. Ale cóż, tani smartfon. Kiepski procesor, mówiąc krótko. Dobra, RAM. Szybko sprawdzimy. Tu jest sześć giga, tu trzy giga. Tu już widzimy, że od razu jest restart. Tu, o, w ramie, a tu nie do końca, więc Neffos tutaj wygrał. Ceneo tutaj jednym i w drugim troszkę doczytywane. Galerię tu w ramie, tu widać, że doczytuje. H B O Go ubite w obu i Pla tu w ramie, tutaj nie. Tak samo jak dojadę w Neffosie poza ramem. Tu RAM, mapy nie w ramie, w Xperii w ramie, Player kropka p l tu w pamięci RAM, tutaj niestety nie. O L X w ramie, tu nie. Pyszne kropka p l w pamięci RAM, tu się restartuje. Idziemy dalej, Pizza Portal w ramie, no tu coś ciężko powiedzieć. Sklepy w pamięci RAM w obu smartfonach, Spotify w ramie, tutaj niestety nie. TapTalk w ramie, tu nie. TripAdvisor w ramie, tutaj nie. Twitter, chociaż nie, tu było też w ramie, przepraszam. Tu w ramie, tu praktycznie. Ponowne uruchomienie Ubery tak samo. Wykop w ramie, tu nie. Białe tło, YouTube w pamięci RAM, tu się uruchamia ponownie, więc no Xperia, wiadomo, że to miała to wygrać, nie było innej opcji. Neffos nawet trochę rzeczy w ramie, jak na trzy giga, chociaż już marudzi jakieś O L X, że zużywam baterię. Never mind, przejdźmy do gier. Nie ma na przykład Asfalta dziewiątego na Neffosa, więc go nie odpalimy, więc wyczyściliśmy, wyczyściliśmy, dokładnie. Więc lecimy z grami. Asfalt ósmy. Który pierwszy? Czy Neffos, czy Xperia? Jestem ciekaw, czy przy którejś grze będę mógł iść po kawę. Dobra, tu już mamy odpalonego Asfalta. W Mediateku czekamy. Dobra. No nawet nie było źle. Znaczy nie było tak długo. Temple Run dwa.
Tu pewnie jakiś konfig pociągnie, ale to już nawet nie będziemy na to zwracać uwagi. Tak też sądziłem. No ale MediaTek, no, mają to do siebie, że wszystkie telefony z tymi procesorami no, dzia-, nie działają tak szybko. Są to bardziej budżetowe jednostki, więc jeżeli nie zależy Wam na wydajności, no to można brać tego typu urządzenia. Ale no patrzcie, ile czasu waszego cennego życia marnujecie na to, żeby coś Wam się otworzyło dłużej. No taki może żarcik, ale jak sobie zbierzecie, ile w roku musicie czekać parę sekund przy każdej aplikacji, no to mogą być ciekawe wyniki. Tak na przykład jak teraz Subway Surfers, tu już mamy włączone, możemy zacząć grać. A w przypadku Mediateka czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. No i co? Na razie nic. No, długo trzeba było czekać na tego Neffosa. Jedziemy dalej. Dead Trigger dwa. Xperia nie zawodzi. Neffos myśli. No, nawet dał radę. Asphalt Extreme. Xperia niezawodna. No, a nasz Neffosik. Neffosik dopiero teraz. Dobra, kolejny tytuł. Ciach, ciach. I mamy Unkilled. Tu myślę, że różnica, coś czuję, że będzie najdłuższa ze wszystkich, ale czy będę się mylił, czy nie? Zaraz nam to wyjdzie w praniu. Xperia odpaliła grę. Neffos, ciemność widzę. Widzę ciemność. Ciemność widzę. O, w końcu jest. Jest jakaś nadzieja. Ale no tutaj w przypadku tego tytułu deklasacja bardzo duża. Naprawdę trochę czasu tracimy ze swojego życia, korzystając z wolnych smartfonów. Taki może żarcik, ale no, dobra. Jedziemy dalej. Ostatni. P U B G. Oj, skurczę. Dobra, mały falstart. No nieważne, ale nawet po falstarcie Xperia i tak będzie szybsza, więc nawet nie będę tego powtarzał, bo wiem, jak będzie. No, Xperia sobie myśli, myśli, myśli i cóż wymyśli.
Że praktycznie odpaliło nam grę. Nie wiem, są jakieś rewardy, coś tam. Zobaczymy, co ja w ogóle będę mógł zrobić w trakcie, w którym... Jej, to na jakiegoś spamu na dzień dobry, odpalając tę grę. No dobra. I co my tu mamy? A, ten jeszcze coś dociąga, dobra. Nie czekam, nie czekam, bo szkoda mojego i waszego czasu. Dobra, szybko co w ramem, bo tu widać było, że... Dobra, to już widać pierwsze ubicie. Następnie mamy Temple Run dwa. Sytuacja podobna. Subway Surfers. No, Neffos nie zawodzi z tymi trzema gigabajtami ramu. Chociaż jedna gra w ramie. Oj, to jest no, w ogóle gratki dla niego. Asphalt Extreme też w ramie. No proszę. Tu mnie zaskoczyło. Myślałem, że ubije wszystko po kolei. Kolejny tytuł w ramie. No nieźle, nieźle. I mamy P U B G też w ramie, więc no tutaj te trzy giga nie zawiodło nas. Ale no ogólnie zawiodła, mówiąc krótko, wydajność. MediaTek niestety nie jest, są to procesory do topowych urządzeń, raczej do budżetówek, czyli telefony do, do dzwonienia niż do większej zabawy, więc tutaj MediaTek sześćdziesiąt siedem trzydzieści dziewięć, no sorry, nie, to jest nie, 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 nie trzydzieści dziewięć, pomyłka, pomyłka, jest to MediaTek sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt, no nie jest on jakiś mega super, ale cóż, tyle. Tyle odnośnie tych dwóch smartfonów. Oczywiście porównania inne macie, playlisty odnośnie jednego i drugiego też. Na dole linki do społeczności, profil na platformie Patronite, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału. Macie pytania, piszcie. Dzwonek, subskrypcja, komentarz, te sprawy, ale to mantra. No i tyle, tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!